U mnie phasing wygląda w ten sposób, sobie go rozrysowałem. Jedyne co według oryginału jest u mnie inaczej, to to, że potencjometry mam po 20 kOhm B. Nie wiem, czy tam były A czy B, ale na pewno nie 22 kilo, tylko po 20 kOhm mam potencjometry. Zastosowałem TL072, 3 sztuki, a nie 5 sztuk ULY 7741. Zamiast PR-ki 220 kg, jak w oryginale mam 200 kg, bo nie miałem 220 kg. Kolejną sprawą jest to, że zamiast diody i rezystora 2,2 kg i diody Zenera 4,7 V mam 7805 wrzucone. Zamiast tantala 6,8 mikro mam połączone w szereg dwa kondensatory, które dają łączną wypadkową 6,9 mikrofarada. I tu mam BC 238 zamiast 237. No i ogólnie to chyba na tyle, jeśli chodzi o różnorakość. I tym potencjometrem wiadomo, jak się reguluje, to sprzężenie zwrotne. Tu taka fala wychodzi, to nie jest sinusoida, tylko ta fala, jak się tym reguluje, ona idzie wyżej, szybciej i wolniej. Zależy jaka tu jest, że tak powiem, zapętlenie. No i ten kondensator oczywiście za to odpowiada. Jak będzie większa jego pojemność tego kondensatora, no to wiadomo, dłużej ta fala będzie narastała, bo on się będzie dłużej ładował, albo dłużej po prostu będzie ona się utrzymywała na najwyższym poziomie, ponieważ on będzie trzymał dłużej napięcie na sobie, ten kondensator. To jest podliczone po prostu na 6,8 mikro, żeby to szybciej szło do góry i na dół, szło do góry i na dół. Oscyloskopem sobie można tutaj zmierzyć według masy i tu złapać, albo sobie na bazie złapać, bo ten tranzystor jest tu 9 V zasilony. Do masy jest 15 kilo na emiter i tu jest wyjście tego, tu jest kondensator filtrujący, że tak powiem 220 nanofaradów, żeby na tych bramkach było jakoś tam w miarę to napięcie stabilne, wyczyszczone, wyfiltrowane i sterowanie tutaj idzie właśnie z tego potencjometru, plus oczywiście sprzężenie zwrotne zarazem i na tranzystor po prostu taki sygnał, taka fala idzie i to jest przyspieszenie szybciej, gdzie sterowane są te tranzystory wszystkie, te 4 sztuki, które właśnie dostają takie wydłużenie efektu tego rezonansu lub przyspieszenie. Szybciej, wolniej, szybciej, wolniej. Wtedy po prostu efekt, tutaj te tranzystory, one się szybciej lub wolniej zamykają, otwierają. Tak to ja widzę, to jest moje rozumowanie i ogólnie myślę, że efekt działa i tyle.
No i przede wszystkim ukłon dla tego gościa, który na elektrodzie rozrysował schemat, tą pierwotną wersję, którą ja tutaj mam na kartce w kratkę. Ja to znalazłem właśnie na elektrodzie i po prostu ukłon w jego kierunku, że taki efekt kultowy, że tak powiem, który tak naprawdę w stanie kolekcjonerskim w oryginalnym wydaniu kosztuje 1300 zł, czy tam 1400 nawet na OLX-ie, znanym portalu naszym, no to ktoś po prostu poświęcił czas. Ja wiem, że to dla gościa, który rysuje wprawnie, ja też bym sobie z tym poradził, ale no po prostu najpierw taki efekt trzeba mieć i taki efekt trzeba usiąść i chcieć go rozrysować, gdzie co jest. Tak, jeszcze jakieś pojęcie o elektronice trzeba mieć. Nie ma tutaj może jakiegoś tam wielkiego, że tak powiem, wielkiej filozofii, ale jednak chwilę czasu trzeba poświęcić, efekt trzeba mieć i trzeba to zrobić. Pozdrawiam.